Dzień dobry Państwu, witam Państwa w kolejnym odcinku z cyklu naszych pięciominutówek. Dzisiaj pokażemy, w jaki sposób importować pliki do programu Statistica. Będziemy importować pliki tekstowe w formacie C S V oraz pokażemy, jak zaimportować pliki Excela. Przejdźmy zatem do Statistica. Aby zaimportować plik, przechodzę na zakładkę Plik, Otwórz i w naszym eksploratorze wybieram ten plik, który chcę zaimportować. Zacznijmy od importu pliku w formacie C S V. U mnie jest to plik o nazwie Wyniki Innsbruck. Zaznaczam go i klikam Otwórz. Dostaję komunikat, w którym muszę wskazać format pliku. Wybieram format swobodny, klikam OK i dostaję okno, w którym mogę ustalić opcję mojego importu. Dobrą praktyką jest zaznaczenie opcji automatyczne odświeżanie po to, żeby mieć podgląd, jak będzie wyglądał zaimportowany przez nas plik. W przypadku importu pliku tekstowego musimy zaznaczyć, co jest w naszym przypadku separatorem kolumn. U mnie będzie to średnik i też w polu separator dziesiętny wprowadzam kropkę, ponieważ w moim pliku tekstowym to właśnie kropka jest separatorem dziesiętnym. W takich ustawieniach widzimy, że w moim podglądzie plik wygląda tak, jak chcę, żeby wyglądał. Klikam OK i po chwili otrzymuję w programie Statistica gotowy, zaimportowany plik z danymi. Jeszcze łatwiejszy jest import z Excela. Robię to w podobny sposób, czyli plik, otwórz i tym razem wskazuję plik zapisany w Excelu. W naszym przypadku jest to plik o nazwie zawodnicy. Wybieram go, klikam otwórz. Program pyta mnie, czy ja chcę zaimportować jeden wybrany arkusz, czy chcę zaimportować wszystkie arkusze z mojego Excela. Ja wybieram opcję numer dwa, czyli import wybranego arkusza. Wskazuję z listy dostępnych arkuszy ten, który chcę zaimportować. Klikam OK. W oknie Otwórz plik Excel zauważamy, że Statistica automatycznie wykrywa zakres, w którym znajdują się dane, ale oczywiście w razie potrzeby możemy go zmodyfikować, klikając strzałkami. Ja tutaj w opcjach importu zaznaczę jeszcze opcję weź nazwy przypadków z pierwszej kolumny, klikam OK i tym oto sposobem otrzymuję zaimportowany zbiór z danymi. Tutaj pokazywałam Państwu, jak zaimportować dane z poziomu, z poziomu wstążki Statistica, ale dane możemy importować także z poziomu przestrzeni roboczej. Zamknę zatem moje arkusze, nie zapisuję ich i otwieram nową, pustą przestrzeń roboczą.
Teraz wykonamy to samo ćwiczenie, ale korzystając z węzłów Statistica. Przechodzę na zakładkę Dane i wybieram opcję Dane zewnętrzne, a następnie, a następnie import tekstu, po to, po to aby zaimportować plik w formacie C S V. Przechodzę do ustawień mojego węzła, klikam przycisk Plik i wskazuję odpowiedni plik, który chcę zaimportować. Widzimy, że okno importu wygląda analogicznie jak to, które widzieliśmy wcześniej. Ponownie upewniam się, że separator zmiennych to średnik, a separator dziesiętnych to kropka. Klikam OK, uruchamiam węzeł i widzimy, że utworzył mi on plik w formacie Statistica, na którym później mogę zacząć wykonywać inne działania. Jeżeli chcę zaimportować plik Excela z poziomu przestrzeni, podobnie przechodzę na zakładkę Dane, dane zewnętrzne, ale tym razem wybieram węzeł Import pliku Excel, wchodzę do ustawień mojego węzła, wskazuję ścieżkę dostępu do mojego pliku, zaznaczam tak jak wcześniej opcję Weź nazwy przypadków z pierwszej kolumny, klikam OK i mam już gotowy, zaimportowany arkusz, który może być wykorzystany do dalszych analiz. Jeśli chcielibyście się dowiedzieć Państwo więcej o operacjach na arkuszach Statistica, bądź też poszerzyć swoją wiedzę z zakresu statystyki, zapraszamy na nasze szkolenia. Polecam tutaj Państwu kurs Statistica, kurs podstawowy, Statystyka dla, Statystyka dla niestatystyków oraz Statystyka w medycynie, kurs podstawowy. Link z programem szkoleń znajduje się w opisie tego filmu. Zachęcam do zapisu na nasze szkolenia oraz do bezpłatnej rezerwacji miejsc, którą można zrobić poprzez naszą stronę internetową. Zachęcam również do subskrypcji naszego kanału, aby dostawać powiadomienia o nowych filmikach. Dziękuję i do usłyszenia w kolejnym odcinku.